I kolejnym gołąbkiem jest to gołąb o numerze 300. Jest to po prostu gnieździak do gołębia, którego żeśmy wcześniej zaprezentowali o numerze 273, tylko no jedno gniazdo wcześniej, także znów z gołębia z mojego White Man Sweden i moja 795 lotniczka Werkamen razy Pitbull. To jest gnieździak do tego poprzedniego.
Dokładnie. No i też ten poprzedni, jaki miał tylko numer, żeby hodowcy mogli sobie...
A, no to 273 i numer 300 to są gołębie z tej samej pary.
Dokładnie. I też warto hodowcy, no jakby Darek nie chce tego powtarzać, bo to była bardzo długa historia, to fajnie, aby każdy z Was sobie przeskoczył na tamtego gołębia i tam posłuchał, bo w rzeczywistości może być tak, że no to będą dwa gołębie na aukcji, ale tu się fajnie też rozbije cena, więc jeden będzie sobie licytował jednego, drugi...
Tak. No tak. No znaczy ja nie mogę trochę więcej o tym mówić, a trochę mniej o tamtym, ponieważ ani jeden nie ma obydwa, tu się tylko kolorami różnią i nawet nie mam kolorów wpisanych, nawet nie wiem, <laughs> który jest który, tylko obrączki.
Dokładnie. Tylko obrączki. Także zapraszamy, drugi gołąb z tej samej pary, a przy tamtym gołębiu mamy prezentację tą samą.
Tak.
Zapraszamy.
Tak.